Gdzie miłość wzajemna i dobro, tam znajdziesz Boga żywego. Jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa. Weselmy się w nim i radujmy. Gdzie miłość wzajemna i dobro, tam znajdziesz Boga żywego.
Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz tak powiedział do ludu: Będziesz się bał Pana, Boga swego, zachowując wszystkie Jego nakazy i prawa, które ja Tobie rozkazuję wypełniać. Tobie, Twym synom i wnukom, po wszystkie dni życia Twego, byś długo mógł żyć. Słuchaj, Izraelu, i pilnie tego przestrzegaj, aby Ci się dobrze powodziło i abyś się bardzo rozmnożył, jak Ci przyrzekł Pan, Bóg ojców Twoich, że Ci da ziemię opływającą w mleko i miód. Słuchaj, Izraelu, Pan, Bóg nasz, Pan jest jedyny. Będziesz miłował Pana, Boga Twojego, z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich swych sił. Niech pozostaną w Twym sercu te słowa, które ja Ci nakazuję. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Miłuję Ciebie, Panie, mocy moja. Miłuję Ciebie, Panie, mocy moja. Miłuję Cię, Panie, mocy moja. Panie, opoko moja i twierdzo, mój wybawicielu. Miłuję Ciebie, Panie, mocy moja. Boże, skała moja, na którym się chronię, tarczo moja, moc zbawienia mego i moja obrona. Wzywam Pana godnego chwały i wyzwolony będę od moich nieprzyjaciół. Miłuję Ciebie, Panie, mocy moja. Niech żyje Pan, niech będzie błogosławiona moja opora. Niech będzie wywyższony mój Bóg i Zbawca. Ty dajesz wielkie zwycięstwo Okazujesz łaskę Twemu pomazańcowi. Miłuję Ciebie, Panie mocy.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. Bracia, wielu było kapłanów poprzedniego przymierza, gdyż śmierć nie, zwala, nie zezwalała im trwać przy życiu. Jezus, ponieważ trwa na wieki, ma kapłaństwo nieprzemijające. Przeto i zbawiać na wieki może całkowicie tych, którzy przez Niego zbliżają się do Boga, bo zawsze żyje, aby się wstawiać za nimi. Takiego bowiem potrzeba nam było arcykapłana, świętego, niewinnego, nieskalanego, oddzielonego od grzeszników, wywyższonego ponad niebiosa, takiego, który nie jest obowiązany, jak inni arcykapłani, do składania codziennej ofiary, najpierw za swoje grzechy, a potem za grzechy ludu. To bowiem uczynił raz na zawsze, ofiarując samego siebie. Prawo bowiem ustanawiało arcykapłanami ludzi obciążonych słabością. Słowo zaś przysięgi złożonej po nadaniu prawa ustanawia Syn doskonałego na wieki. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Jeśli mnie kto miłuje, zachowywa moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy. Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z uczonych w piśmie zbliżył się do Jezusa i zapytał go, które Pierwsze z wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jedyny. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznieś powiedział, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą, miłować bliźniego jak siebie samego daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumie, rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I już nikt więcej nie odważył się go pytać. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, cieszmy się, bo możemy szczególnie w tych dniach uczestniczyć na modlitwie w spotkaniu dwóch światów, tego widzialnego, naszego, i tego niewidzialnego, niebieskiego. A nasz Pan Jezus Chrystus z wielką radością nam błogosławi, bo nas przecież umiłował. Bóg jest wszechmogący, ale w swej naturze jest przede wszystkim miłością i prosi nas o naszą miłość do Niego. Największe przykazanie głosi: będziesz miłował Pana Boga swego. Nieustającą troską naszego ukochanego Ojca jest to, abyśmy nie zgubili drogi do Niego i wszyscy razem doszli do Jego domu. Jeśli pomagamy naszym braciom i siostrom odnaleźć zagubioną drogę i pomagamy im nią iść coraz dalej, to wypełniamy to właśnie drugie przykazanie. Miłuj bliźniego swego jak siebie samego. Starajmy się, abyśmy miłując byli dla wszystkich przyczyną radości.
Moi drodzy, żeby umieć kochać ludzi, trzeba najpierw nauczyć się kochać Boga. On, który wszystkich ludzi ukształtował na swój obraz i podobieństwo, dał nam na własność właśnie ten piękny świat. Obdarzył wolnością i pobłogosławił. I pragnie nam z nami przebywać tak i, i tak pouczać, aby nie opanowały nas złe pragnienia. I co się stało zaraz na początku naszego istnienia? Syn Adama, Kain, oddalił się od Boga. A wtedy opanowały go co? Zło, złe pragnienia, zazdrość i gniew, co doprowadziło do zabójstwa, bo zabił swojego brata Abla. Ale Bóg w nieskończonej swej miłości nie pozwolił zabić Kaina. Musiał jednak Bóg zesłać na ziemię potop, bo nie mógł znieść tego zła, które ludzi opanowało, ale też obiecał, że więcej potopu nie będzie. Spójrzmy na to z perspektywy dnia dzisiejszego. Jest takie przysłowie: bez Boga ani do proga. I tam, gdzie Go wyrzucamy z naszego serca, wchodzi Bóg kłamstwa. Zaczyna nami rządzić chciwość, zazdrość, a w końcu gniew i nienawiść. I nieszczęść wokół nas jest wiele. O tym nas bombardują każdego dnia i wymawia, wmawiają nam, jacy to my jesteśmy źli. Ale to nie jest cała prawda, bo prawda milczy, a zło krzyczy. Daje się nam do zrozumienia, że skoro tyle zła, to pewnie Boga nie ma, bo dlaczego do tego dopuszcza? A jeśli nawet On jest, to nie jest tak wszechmogący, albo nie jest tak dobry, jak o sobie mówi. To wszystko są te kłamstwa, którymi się nas karmi. Moi drodzy, nie dajmy się zwariować. Jesteśmy wprawdzie skłonni do grzechu, ale zostaliśmy stworzeni do czynienia dobra. W naszej ludzkiej naturze mamy zakodowane samo dobro i zostaliśmy stworzeni do miłości. Nasze grzechy, nawet największe, mogą, mogą być zmazane właśnie przez miłość.
Nasz ukochany Ojciec czeka na każdego, jak w tej przypowieści o synu marnotrawnym, albo zachowuje się jak ta matka kochająca swoje dzieci. Bo mama mówi, nie jedz, kochanie, tyle tych słodyczy, bo cię będzie brzuszek bolał, a ono nie słucha. A potem z płaczem leci do mamy, a ona co robi? Przytula go do swojego serca. Jest też drugie przysłowie, jak trwoga, to do Boga. Dobrze o tym wiemy. O ileż bardziej kocha nas właśnie nasz Bóg i chce, abyśmy się tak miłowali, jak On sam nas miłuje. Po to dał nam swojego Syna, aby nas nie tylko zbawił, ale ponad wszystko nauczył, jak mamy się wzajemnie miłować, bo siebie miłując miłujemy też Jego samego, naszego Pana Jezusa Chrystusa. W tych dniach straszliwej powodzi mieliśmy właśnie piękną okazję pokazać, jak w praktyce funkcjonuje to nasze przykazanie miłuj bliźniego swego. O tym już nieraz słyszeliśmy. A niektórzy mówią, że ta powódź to Boża kara. A ja pytam, a gdzie są nasze zaniedbania? Gdzie my byliśmy, gdy trzeba było kopać rowy albo aby nam woda nie zalała pola i łąki? Owszem, my nadal kopiemy, ale dołki jeden pod drugim. A mimo tego Bóg kocha mnie takim, jakim jestem, niezależnie czy jestem dobry, czy zły. Ja nie muszę być idealny, wystarczy, że będę dobry, jednakowo wierny w dobrej, w drobnej, jak i wielkiej rzeczy. A Bóg mnie kocha, bo On jest dobry. Bóg mnie kocha, bo On jest dobry. A w dzisiejszym świecie, przykro o tym mówić, rządzi nami pieniądz. Ludzi ogarnia coraz bardziej chęć posiadania za wszelką cenę i kosztem drugiego człowieka. Można przy pomocy pieniądza czynić wiele dobra, ale też i wiele zła.
I znowu na światło dzienne wkracza, tak jak prócz początków istnienia naszej ludzkości, chciwość, zazdrość, agresja i wiele innych złych czynów. A w tym wszystkim nie ma już Boga, bo zastąpił go inny Bożek, a tym Bożkiem jest właśnie pieniądz. I wtedy jednak taki człowiek staje się samotny. On nie kocha siebie i innych, bo najbardziej kocha pieniądze i ten przysłowiowy skarb zakopany w ziemi. I najbardziej samotny czuje się człowiek otoczony wieloma ludźmi, których nie kocha i którzy jego nie kochają. Natomiast kiedy kochamy, jesteśmy kochani, to znika największe cierpienie, jakim jest poczucie samotności. Pamiętajmy jednak o jednym. Na pierwszym miejscu ma być zawsze Bóg. Gdy miłości do Boga damy, damy w sercu pierwszeństwo przed miłością do ludzi, to łatwiej nam będzie kochać też ludzi i nawet naszych nieprzyjaciół, którzy nam sprawiają wiele bólu. Musimy się ciągle uczyć tej miłości, słuchając naszego Kościoła i w nim naszego Nauczyciela Jezusa Chrystusa. Jeśli nie nauczymy się miłości na ziemi, to nie będziemy potrafili się zbliżyć do Boga w niebie. I chociaż i tam Jego miłosierdzie jest niezgłębione. Znam, moi drodzy, wiele takich i tutaj między nami też na pewno tacy są, którzy otrzymali z góry wiele talentów i potrafią z wielką radością się nimi podzielić, ciesząc się tym, co dają i nie oczekując na to, co otrzymują. O takim Jezus powiedział w dzisiejszej Ewangelii: bliski jesteś Królestwa Niebieskiego. Starajmy się, abyśmy byli jak najbliżej Królestwa Niebieskiego. I módlmy się każdego dnia tymi słowami. Mądrość Twoja, Panie, niech pracuje ze mną, abym mógł, abym mogła poznać, co jest miłe Tobie, bo Ty chcesz, abyśmy się wzajemnie miłowali, tak jak Ty nas umiłowałeś. Amen.